Cześć, ja jestem Aguś, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery. Jak widzicie, Tomek właśnie wstał. Idzie chyba do niańka. Wydaje mi się, że poprzednim razem stali się przyjaciółmi, więc teraz jeśli chodzi o kontakty małego Tomka, to rzeczywiście jest dobrym przyjacielem z niańkiem. To dobrze, że pomimo takiego swojego strasznego wyglądu nianiek jest jednak dobry dla dzieci i oni naprawdę lubią spędzać z nimi czas. Przy okazji, jak widzicie, dba o porządek, sprząta, gotuje, więc dzieciaki naprawdę przepadają za nim. I wiecie co, będziemy chcieli się skupić dzisiaj na rozwoju małego Tomka, po to, żeby jego cechy jak najbardziej rozwinąć i wyślemy go do szkoły. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj ten cel osiągnąć, że jak najbardziej te cechy jego będą rozwinięte bardzo, bardzo mocno. Tak, tutaj miał być nianiek, ale coś go nie widać. No właśnie, mały Tomek wiedział, że w salonie pewnie nianiek będzie, bo zazwyczaj tutaj przesiaduje. Okej, jedna cecha rozwinięta i znowu Damian ma problem ze zmywarką. Wiecie co? Może to nie jest kariera dla niego, skoro za każdym razem Damian ma problem ze zbyt dużą ilością naczyń. Może po prostu powinniśmy zmienić mu pracę. Zobaczymy. Na razie chciałabym, żeby osiągnął awans. Po to, może dzisiaj się to uda, zobaczymy. Chcę, żeby osiągnął awans, żeby spełnił swoją aspirację i tym samym, żebyśmy mogli znaleźć mu jakąś inną aspirację. Co do Małgorzaty, Małgorzata chyba też właśnie pracuje nad swoją aspiracją. Ciekawe, czy wiele jej brakuje. Zaraz zobaczymy. No, jeszcze trochę. Wiecie co? W takim razie nianiek jest. My Małgorzatę możemy jak najbardziej zmobilizować do działania. Niech Małgorzata sobie e, poćwiczy na, zaraz e, trening komandosów jak najbardziej. I akurat jeśli nie będzie zbyt zmęczona, to może uda nam się załatwić dwa awanse dzisiaj jednocześnie, jeśli chodzi o e, aspiracje. Tomek znowu coś w pieluszce nosi, chyba jakieś jedzenie, bo widzę, że jest wyjątkowo wypchana ta jego pieluszka. Musimy zrobić tak, żeby jak najbardziej jego y, cechy rozwijać. On w tym momencie gada z niańkiem, więc komunikacja rośnie. Korzystanie z nocnika też już jest prawie maksymalnie. No dobra, będziemy w takim razie kombinować, żeby dzisiaj te cechy jak najbardziej rozwijać. Proszę bardzo, Tomek nauczył się odkładać talerze na półkę, już teraz nie na podłogę, tylko na stolik. Może nie jest to odpowiednie miejsce, ale zawsze jest to lepsze miejsce niż podłoga, także Tomek rzeczywiście się rozwija i może w najbliższym czasie będzie w stanie pójść do szkoły. Uczy się też pozytywnych emocji, jeśli chodzi o swojego niańka. Ciekawe, czy to wpłynie pozytywnie na jego ma- e, manierę, zobaczymy. Na razie wiecie co? Może niech Tomek skorzysta z nocniczka. W sumie jest całkiem zmęczony, ale może uda nam się osiągnąć kolejny poziom.
Także niech skorzysta z nocniczka, niech nauczy się do końca z niego korzystać samodzielnie. W międzyczasie zajrzyjmy, jak tam Zuzia. Zuzia jest bardzo głodna, więc w sumie mogłaby się już obudzić i na przykład poprosić niańka o jedzenie. Albo sama sobie wziąć. Nie denerwuj się, Zuzia, na dole czeka już jedzenie, na pewno będziesz mogła sobie wziąć jakiś kawałek. O, jak widzicie, <laughs> myślę, że Zuzia sobie poradzi śmiało sama. Chociaż teraz ma ochotę poprosić Małgorzatę o to jedzenie, ale Małgorzata jest skupiona teraz na pracy własnej. Okej, osiągnięty maksymalny poziom korzystania z nocnika. W międzyczasie nianiek ucieka, więc dzieciaki będą musiały sobie poradzić same. Mam nadzieję, że nie będą potrzebowali Małgorzaty do pomocy. Dobra, co może zrobić mały Tomek? Może pójść na górę, wiecie co? Niech pójdzie na górę i może ym, poukłada klocki. To też pomaga zdobywać umiejętności, układanie klocków. Tomek dociera już do pokoju, będzie mógł rozwijać swoje e, zdolności. Coś się wydarzyło. Damian! Udało się Damianowi dostać awans. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałam się tego, że Damian dzisiaj wróci tutaj z awansem. No i yy, cały czas rozważam tą zmianę pracy. Jeśli macie jakiś pomysł na pracę, yy, jaką Damian mógłby podjąć zamiast kucharza, bo jednak przypomniana zmywarka to jest ciągły problem, z którym on nie potrafi sobie poradzić, możecie pisać komentarze i yy, ja zobaczę, może wybiorę jakiś ciekawy zawód dla Damiana. Na pewno możemy mu zmienić aspirację, ponieważ tę aspirację już wykonał, zdobył dużo punktów. Myślę, że Damian mógłby teraz wybrać aspirację z kategorii rodziny, super rodzic. Myślę, że Damian bardzo chciałby być super rodzicem. Już w ogóle w tym momencie jakieś tam elementy odblokował. Zobaczymy, jak to jest. Wzorowy rodzic udało mu się wykonać. Właściwie tak z miejsca po prostu zostało to wykonane. Czwarty poziom umiejętności wychowawczych i skarcić swoje dziecko lub nastolatka pięć razy. No dobra, no to w takim razie poczekamy, aż małe będą broić i dopiero wtedy będziemy ewentualnie je karcić. Damian miał wolne, ale postanowił zająć się Tomkiem. Niech w takim razie z Tomkiem trochę porozmawia. Chociaż widzę, że Zuzia go chyba interesuje bardziej w tym momencie, dlatego że ona jest mniejsza, nie za bardzo sobie sama radzi, więc Damian niech lepiej położy spać Zuzię, a potem ewentualnie pobawi się z małym Tomkiem. Może zwróci uwagę na to, że jest godzina bardzo, bardzo późna i dlatego już pora spać. Myślę, że Tomek też za chwileczkę skończy zabawę i też pójdzie spać. O nie. Damian przyniósł tutaj Zuzię tylko po to, żeby ona zrobiła kupę w pieluszkę. To chyba nie był dobry pomysł. Zuzia by się chciała bawić klockami, ale Damian, ty miałeś położyć ją spać. Zuzia, wiesz co, skoro tata jest teraz taki nieporadny, to może ty idź spać. My będziemy musieli popracować nad Damianem, nad jego umiejętnościami wychowawczymi, bo ani nie wysadził cię na nocniczku, ani nie położył spać. Damian wygląda na pewnego siebie, aczkolwiek niezbyt rozgarniętego. Może po prostu też jest zmęczony, może też najwyższa pora spać. Jak tam Małgorzata? Małgorzata dalej trenuje. Ona, szczerze powiedziawszy, bez wytchnienia trenuje od tamtej pory cały czas, cały czas korzysta z bieżni, a w sumie wiecie co?
Pozwólmy jej odpocząć, bo jednak jest zmęczona, jest głodna. Małgorzata, to rano. Rano oczywiście będziesz mogła wrócić do treningu. Teraz myślę, że dobrym pomysłem będzie wysłać ją na jakiś posiłek. Tutaj nianiek zostawił jedzenie, ale ono niestety się zepsuło, więc Małgorzata będzie musiała posprzątać. I ciekawe, czy jest coś świeżego, coś, co się nadaje. O, jak najbardziej, tosty francuskie, więc Małgorzata po, po, potem może sobie zjeść tosta i zobaczymy, czy wystarczy jej to, żeby być najedzoną i potem niech pójdzie spać. Zuzia obudziła się smutna, bo jest trochę brudna, ale Małgorzata od razu wiedziała, co dolega jej córce, co jest nie tak. No i przypomniała sobie, że chyba wczoraj zapomniała ją wykąpać, więc teraz najwyższa pora wykąpać małą Zuzię, tym bardziej, że już za nią chmurka nieprzyjemnego zapachu się unosi. Jak się ma Tomek? Ponieważ Tomek dzisiaj znowu zaczyna dzień od y, nauki, myślę, że znowu wrócimy do klocków, ale niech tym razem je układa. Zobaczymy, czy to się e, powiedzie. Czy z drugiej strony, skoro Damian chce być super rodzicem, może warto byłoby e, pomóc małemu Tomkowi. Może wtedy by się rozwinął Damian lepiej. Ale w tym momencie Damian chyba zajmuje się ogrodem. Okej, Damian, wiesz co, twój ogród dawno nie był pielęgnowany, na pewno przyda mu się troszeczkę pielęgnacji z twojej strony. Już wygląda o niebo lepiej niż wczoraj, bo wiecie co, tutaj naprawdę sporo szkodników było. Więc na razie Damian niech zajmie się ogrodem, a potem wróci do Tomka. Tomek tymczasem na razie świetnie sobie radzi sam, układając klocki. No, może nie jest to jakaś super wieża, ale wydaje się coraz lepiej, że idzie małemu Tomkowi. Zuzia, skąd wzięłaś tą patelnię? Nie mam pojęcia, co robi Zuzia. Bawi się, ale skąd tutaj się wzięła patelnia? <laughs> Szczerze powiedziawszy, nie wiem. Okej, mam nadzieję, że nic sobie nie zrobi. W sumie to moglibyśmy poprosić Małgorzatę, żeby uczyła podstawowych potrzeb małej, małą Zuzię, bo Zuzia najwyraźniej tutaj broi, ale to nie jest coś, czym powinna się zajmować. I też nie powinna się bawić w łazience patelnią. W ogóle nie powinna się bawić patelnią. Małgorzata oczywiście kolejnego dnia również stwierdziła, że będzie ciężko pracowała. Skoro Damian spełnił swoją aspirację, ona również zrobi wszystko, żeby tę aspirację spełnić. Tymczasem przyszedł tutaj Tomek popatrzeć, jak mama ćwiczy, no i oczywiście wcina tosta. Najwyższa pora na posiłek, więc mały Tomek poczęstował się tostem. Jeśli chodzi o Zuzię, Zuzia w tym momencie... Czy ona siedzi w foteliku? Nie, ale chyba tata ją będzie sadzał w tym foteliku i też prawdopodobnie daje jeść. Mam nadzieję, że Damian zajmie się dobrze swoim dzieckiem. Chociaż w sumie już na ten moment powinniśmy mieć do niego zaufanie. Tomek smuci się, że tata poszedł do pracy, więc stwierdził, że się zdrzemnie. To zawsze na pewno pozytywnie może wpłynąć na jego nastrój, więc Tomek zdecydował, że pójdzie spać. Tymczasem Zuzia została w foteliku, Damian poszedł do pracy, zapomniał ją wyciągnąć z niego. Mam nadzieję, że nie będzie się denerwowała. Małgorzata Okej, Małgorzata skończyła ćwiczyć i właśnie, e, idzie wyciągnąć Zuzię z tego fotelika. Dobrze, że Małgorzata wszystko kontroluje. Zuzia też idzie spać, tylko zupełnie w innym nastroju. Jeszcze trzymają chyba, e, dobry nastrój po kąpieli. Małgorzata, wiesz co, w takim razie ty możesz wrócić do siłowni. Po raz ostatni, mam nadzieję. I niech ćwiczy do granic możliwości, a potem, tak jak mówiłam, dobudujemy tutaj, e, drzwi, które będą dla Małgorzaty niestety zablokowane. Mam nadzieję, że to nie będzie wpływało negatywnie na Małgorzaty nastrój, że przyzwyczai się do tego, że nie może ćwiczyć. No jednak uważam, że taka sylwetka to jest zbyt wiele dla Małgorzaty, że to nie jest coś, co powinna Małgorzata posiadać, taki sześciopak. Umięśnione ciało oczywiście, ale nie, kulturystka nie pasuje do Małgorzaty. Biorąc pod uwagę, że Małgorzata ostatnio z Jasmine załatwiła sobie taką umowę, że teraz jej potrzeby spadają znacznie wolniej, to ćwiczenia do granic możliwości prawdopodobnie trwałyby bardzo długo. No już niewiele brakuje. Słuchajcie, pokazuje, że sto procent już jest osiągnięte. Małgorzato, dobiegnij na szczyt tego wzgórza, jakim jest sprawność fizyczna. Tylko nie wiem, dlaczego nie pokazuje, że jest kompletne. Okej, udało się, udało się w końcu. Aspiracja spełniona. I tak jak mówiłam, Małgorzato, koniec ćwiczeń.
Yips.
Wyślemy Małgorzatę na górę. Niech wyjdzie stamtąd z siłowni. W sumie to mogłaby pozmywać od razu talerz. Od razu będzie miała zajęcie. Mam nadzieję, że nie pójdzie do tej łazienki, bo tutaj oczywiście nie ma wstępu. Okej, Małgorzata wychodzi. W takim razie od razu zabieram się za zamurowanie tego e, pomieszczenia. Okej, mamy ścianę, mamy drzwi, więc zablokujemy e, drzwi dla wszystkich z wyjątkiem Małgorzaty? Nie, nie, dla mm, wszystkim z wyjątkiem Damiana, więc na razie dzieciaki nie muszą tutaj schodzić. Siłownia może być przeznaczona tylko dla Damiana. Tym samym Małgorzata nie będzie już mogła korzystać z tej siłowni, ale ona znalazła sobie inne zajęcia, już sprząta, pucuje, no i oczywiście skończy przy komputerze grając. Jak tam dzieciaki? Bo my dzisiaj skupiamy się głównie na małym Tomku, ale Zuzią też trzeba się zajmować. Zuzia jak wstanie, niech pobawi się lalkami. A Tomek? Tomek, jak się miewasz? Czy potrzebujesz czegoś? Nie. Tomek, wiecie co? Tomek też może się zająć zabawą. Chciałabym, żeby Damian był w domu. Czy Damian ma jakiś dzień wolny? Jutro, jutro jest dzień wolny Damiana, ale Małgorzata idzie do pracy. Wiecie co? Myślę, że Małgorzata weźmie sobie jutro wolne po to, żeby przyrządzić imprezę urodzinową właśnie dla Tomka. Jako że Małgorzata polepszyła swoje cechy, może jest w stanie pomóc małej Zuzi rozwijać się, czyli niech poprosi o umycie się. Zobaczymy, czy Zuzia sama się umyje.
Yefis Bar.
Małgorzato, ale dokąd idziesz? Miałaś powiedzieć Zuzi, żeby się umyła. Małgorzata chyba po prostu ćwiczyła za długo, ale Zuzia się nie może umyć. Albo nie chce. Zuzia nie idzie się myć, ale idzie spać. Więc w sumie nie udało się Małgorzacie ją przekonać do mycia. To może w takim razie przekona do czegoś małego Tomka. Tomek potrzebuje uwagi. Boję się, że jak nie dostanie uwagi, to będzie broić. Niech mama nauczy do końca małego Tomka przepraszać. Damian wrócił z pracy. To się dobrze składa. Damian, możesz przyjść do środka i upiec tort dla Tomka. Jutro przyrządzamy urodziny, więc w sumie niech to będzie wykwintny posiłek.
Larkin Moosh. Wabi.
Tort.
Koiba. Pongi Defui Nudge.
Specjalny tort dla małego Tomka. Tomek już się chyba nie może doczekać e, jutrzejszej imprezy.
Grabul.
Damian, aż taki dobry dzień miałeś w pracy, że jesteś taki szczęśliwy? Mam tylko nadzieję, że nie poczęstuje się tym tortem, bo jest jednak trochę głodny. Okej, tort gotowy. Teraz tylko... Damian, wiesz co? Schowaj go do lodówki. Możesz go schować? Możesz go udekorować. W sumie możesz, ale odłóż go najpierw. No tak, wiem, że jest apetyczny, wiem, ale no przygotowałeś go nie dla siebie, tylko dla Tomka. Damian, odłóż tort. <laughs> Damian chyba naprawdę ma chrapkę na ten tort. No przestań, no przecież dopiero go zrobiłeś, ale jutro są urodziny, jutro na pewno spróbujesz. Okej, jest tort. Schowam go na razie może do lodówki, żeby się nie zepsuł. Damian, ty możesz coś zjeść, ale wiesz co? Nie wiem, czy jest coś w tym momencie dobrego do w lodówce. No dalej są tosty z serem, więc zjedz sobie tosta. O nie, Zuzia płacze, Zuzia płacze. Co się dzieje, Zuzia? Miała koszmar. Może mama się nią zajmie. Na razie mama sprząta, więc w sumie Zuzia, nie płacz, nie smuć się. Na pewno mama zaraz przyjdzie i cię pocieszy. Zuzia nie poczekała na mamę, aż ta przyjdzie ją przytulić. Stwierdziła, że sama pójdzie po trochę czułości od mamy. Małgorzato, wiesz, mogłaś pomóc swojej córce, ale chyba Małgorzata po prostu chce, żeby mała się rozwijała, żeby ćwiczyła umiejętności chodzenia, więc w sumie to jest też dobry krok w kierunku wychowania dziecka. Zuzia przez ten koszmar poprosiła mamę, żeby ta przeczytała jej książkę. Może troszeczkę odwróci to uwagę małej od tego złego snu. Zwłaszcza, że Zuzia już czuje się lepiej, więc chyba, chyba te opowieści pomagają. Coś mi się wydaje, że Damian też przyszedł na opowieść. Też chciał posłuchać. O nie! Tomek wywalił jedzenie i Małgorzata właśnie mówi mu, że ma tego nie robić.
Robbie.
W sumie to mały Tomek powinien już wiedzieć, że takich rzeczy nie wypada robić. Zobaczymy, co Małgorzata może go nauczyć. Mm.
Może Małgorzata niech poprosi Tomka o umycie się. Zobaczymy, czy Tomek będzie w stanie się umyć sam. Małgorzacie chyba nie za bardzo idzie przekonywanie dzieciaków do mycia, więc w sumie Tomek, weź sobie tosta i <laughs> myślę, że będziesz trzeba położyć się spać. Zuzia też już jest bardzo zmęczona. Stwierdziła, że w ogóle nie idzie nigdzie jeść, tylko siada tutaj na podłodze. Dokładnie to samo robi Tomek, więc wspólny posiłek z siostrą. A jednak dzieciaki przekonały się do tego, żeby zjeść z tatą, więc poszły do salonu i jedzą teraz na kanapie. Wiecie co, te jasne meble chyba nie lubią tostów, więc lepiej się nimi nie bawcie, tylko jedzcie grzecznie. Małgorzata i Damian chyba zdali sobie sprawę, że trochę mają rozregulowany cykl ich dzieci, bo jest siódma rano, a dzieciaki dopiero teraz idą spać. W takim razie Damian postanowił przeczytać książkę Tomkowi, który jest strasznie rozgniewany, jak zwykle, bardzo zmęczony. No cóż, tak to jest, jak się nie śpi całą noc. Czy Małgorzata też położy spać Zuzię? Małgorzata naprawdę mogłaby się położyć. Nie, Małgorzata stwierdziła, że pozwoli Zuzi samej pójść, ale ona nie dotarła do sypialni, zasnęła na ziemi. Mam nadzieję, że nie będzie długo się spała w tej pozycji na podłodze. Szczególnie, że dzisiaj jest ważny dzień. Dzisiaj jest ważny dzień, bo dzisiaj są urodziny i właśnie y, musi, sobie przypomniałam, że Małgorzata musi wziąć dzień wolny. Mam nadzieję, że dostanie dzień wolny. Akurat chyba z tym nie powinno być problemu, bo nawet gdy Małgorzata była na urlopie rodzicielskim, ona do pracy i tak chodziła. Okej, udało się, jest dzień wolny. W takim razie dzieciaki niech się trochę wyśpią. Damian nie ma teraz zajęcia żadnego, więc może niech przyrządzi jakiś wykwintny posiłek na imprezę. Na przykład koktajl z krewetek z solą i pieprzem. No dobra, niech będzie. No i coś jeszcze. Może szparagi owinięte szynką. Niech to będą dania na imprezę. Małgorzata, tymczasem możesz po prostu się przebrać, żeby nie było widać swoich mięśni. Niech posprząta, bo teraz w domu jest naprawdę dość duży bałagan. Tutaj wszystko jest wyczyszczone. Trzeba posprawdzać, gdzie są brudne rzeczy, gdzie trzeba posprzątać, jak widzicie, wszędzie jakieś śmieci. Trochę pomogę Małgorzacie, bo jednak dużo sprzątania jest. Jak tam dzieciaki? Czy dzieciaki będą w stanie bawić się na imprezie? Oj, może być problem z tym, szczerze powiedziawszy, ale jakoś może sobie dadzą radę. Rodzice są z kolei pełni energii i bardzo szczęśliwi. Damian włożył świeczki w tort. Tort już e, płoną świeczki na torcie. Może trochę to za wcześnie, ale okej. Najwyższa pora zorganizować w takim razie imprezę urodzinową. Damian wykonał kilka telefonów, wszystko przygotowane do tego, żeby impreza była udana. Tylko trzeba jeszcze obudzić dzieciaki. Dzieciaki już troszeczkę, e, widzę, wypoczęły. Wiesz co, Damian, w takim razie ty możesz iść przede wszystkim zagrać na gitarze. Przez godzinę e, powinieneś grać, więc e, mam nadzieję, że się to uda. Niech Damian sobie po prostu e, ćwiczy. Zobaczymy, dawno nie, nie grał na gitarze, może mu to wyjdzie. Małgorzata natomiast mogłaby się za- zająć gośćmi. Przyszli tutaj goście, smerfy są, może nie wszystkie, ale mam nadzieję, że się zjawią pozostali.
Niech to będzie jakiś dowcip zabawny, dowcip o kaczkach. Jak widzicie, dzieci też przyszły, ale oczywiście dzieci to pierwsze co do komputera. Mam nadzieję, że nie będzie to taka nieudana impreza. Tomek dalej śpi. Tomek, obudź się, to twoje urodziny. Tutaj pod kwiatkiem jakieś śmieci się ukryły, więc w sumie może najwyższa pora je sprzątnąć. Dzieciaki są smutne. Co z tymi dzieciakami? Co się dzieje? Bo co? Bo musi pilnie skorzystać z toalety. No to biegnij. O, proszę bardzo, nawet się sam ubrał mały Tomek. Okej, Tomek, bardzo dobrze, że przebrałeś się na imprezę. Co z tą Zuzią? Zuzia jest zmęczona. Zuzia może by powinna przegapić imprezę urodzinową Tomka. Kurczę, coś ci goście się porozchodzili. Mam wrażenie, że ta impreza wcale nie będzie taka udana, jakby się wydawać mogło. Czy może goście się czekają na zewnątrz? Nie. Wszyscy prawdopodobnie są w środku, tylko czy rzeczywiście wszyscy goście się zjawili? Jakoś tak wydaje mi się, że zaprosiłam dużo więcej osób niż się pojawiło. No chyba, że oni gdzieś się kryją e, po domu. Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Może to jest kwestia tego, że ostatnio nie za bardzo trzymaliśmy stosunki z innymi. Impreza to idealny moment, żeby poćwiczyć. Małgorzato, ty miałaś nie ćwiczyć, więc w sumie mogłabyś przestać. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby wziąć drinka. Tomek ma problemy z kontrolowaniem własnych emocji, jest strasznie rozgniewany. Słuchaj, Damian, wznieś toast z Małgorzatą za swoje dziecko. Małgorzato, nie, nie nieś Tomka do spania. On musi zdmuchnąć jeszcze świeczki. Słuchajcie, impreza się kończy, a trochę się problemy tworzą właśnie przez to, że goście nie chcą współpracować. Damian ogólnie ma problem ze wzniesieniem toastu. Małgorzata poszła z tym drinkiem nie wiadomo gdzie. Damian, czy wzniesiesz toast, czy nie? Okej, udało się wznieść toast, chociaż na odległość to zrobili, ale Damian wzniósł toast, wykonał e, zadanie. Teraz ważna rzecz jest taka, że po pierwsze Małgorzata musi opowiedzieć dowcip, ale najpierw niech mały Tomek urośnie, czyli e, pomoc ze wzdmuchnięciem świeczek, dobra. Pomoc ze świeczkami, niech pomoże mu mama. Patrzcie, Smerf zagadał do małego Tomka. Tomek chyba lubi smerfy. Będziemy mieli to na uwadze w przyszłości. Ale chyba go zdenerwował Smerf. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że to wynika tylko i wyłącznie z tego, że mały Tomek jest jednak zmęczony. Nie martw się, Tomek, za chwileczkę będziesz starszy, pójdziesz do szkoły i dopiero zobaczysz, co to jest zmęczenie. Okej, mam nadzieję, że goście przyjdą, dlatego że nadszedł moment zdmuchnięcia świeczek przez małego Tomka. Jest tata, naprawdę to jest najważniejsze chyba dla Tomka, że był przy tym tata. Udało się zdmuchnąć świeczki. Okej, możemy wybrać cechy dla Tomka, wybrać aspiracje, słuchajcie, ponieważ Tomek chyba był ciekawy świata. Zobaczymy, co możemy mu wybrać. Mm, fenomen artystyczny. Marzy o sukcesie w świecie, w świecie artystycznym.
Umysłowe, co to będzie? Chce być najbystrzejszym dzieckiem w szkole, proszę, to bardzo ambitne. Ten sim chce być żwawy i zwinny, czyli łobuziak. To może darujemy sobie na razie. Dusza towarzystwa. Chce rozmawiać ze wszystkimi i zdobywać przyjaciół. Myślę, że mógłby być, skoro jest ciekawy świata, mógłby być geniuszem. Interesuje się wszystkim, więc jak najbardziej może być geniuszem. Zobaczymy, jak to będzie. Um, jakąś cechę jeszcze możemy mu dobrać. Może y, damy mu cechę wesoły. Skoro wcześniej był raczej simem, który bardzo dużo się denerwował, teraz troszeczkę może poprawimy mu nastrój, żeby był wesoły. I tak oto wygląda Tomek w tym momencie. I jest bardzo zmęczony, więc następnym razem będziemy musieli mu oczywiście przygotować jakiś pokój, bo w tym momencie nie za bardzo ma gdzie spać, ale już zdecydowanie będzie sobie lepiej radził ze swoimi potrzebami. Tomek zasnął w wannie. Okej, w takim razie myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć odcinek. Impreza idealnie się skończyła, więc wszyscy goście też sobie już idą. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście możecie go oceniać. Możecie zasubskrybować kanał, zaznaczyć dzwonek oraz, że chcecie otrzymywać wszystkie powiadomienia, a wtedy nic Was nie ominie. Mam nadzieję, że będziecie też ze mną następnym razem, kiedy będziemy wysyłać Tomka do szkoły. I cóż, ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!